Siemaneczko, dzisiaj znalazłem, sobie po prostu wbijam na Pet Simulator X, no i pierw idę na Stumpkin Chest, no bo tutaj miałem kometę. Potem, gdy rozwalałem ją, jest jeszcze mini komet na Doodle Farm, potem na Hacker Portal, a jak rozwalałem na Hacker Portal, pojawiła się tutaj i zaraz polecę na Hacker Portal rozwalać dalej. Bo naprawdę to jest powalony serwer. Teraz pójdę dokładnie na Hacker Portal i wam pokażę. Chyba że zniknął, ale no sami widzieliście nawet czat, nie? Dobra, jeszcze nie zniknął, na szczęście. To muszę to rozwalić. Ogólnie tutaj tak T1Q to QT to słabo schodzi. A nie, w sumie dosyć szybko. Nie, wolno trochę. No ale na tym serwerze to non-stop są jakieś. Sami zobaczcie na czat. Pierwsze Stumpkin Chest, potem Doodle Farm, potem Hacker Portal, potem Mine. No. No właśnie, ja nie nadążam tych wszystkich komet niszczyć. Bo jakby no jest mi ciężko nadążyć za tymi wszystkimi kometami. Ale ogólnie zobaczycie, w Dark Matter mogę sobie odebrać. A, nie mogę, no nieźle. Ale mogę za to wsadzić. O, jeszcze tu sobie jeszcze raz chcę wsadzić. W ogóle dawno nie grałem w Pet Simulator. Dlatego mam taki trochę no, słaby team. Jeszcze w daycare'ze mam te pety T25Q. Ale gdy klikam Equip Best, no to mi się ekwipują te wszystkie ekskluzywy z eventu. Ogólnie to te z eventu, to one maleją na wartości. Te właśnie te z eventu, a te na przykład ekskluzywy, to one wzrastają. No. Ogólnie to z tymi kometami to nie ma problemu, ale problem jest większy z rozwalaniem tych komet. W ogóle czemu tu nie przyjdzie jakiś typ z huge catem, a raczej z huge petami? No naprawdę, ludzie. Ogólnie kawa jest. Jak to się czytało? Kawaj, no. Kawaj jeszcze nie odblokowałem całego. Tam ostatnią krainę mam do odblokowania, ale mi już starczy na nią. No. <laughs> A ja jeszcze jej nie odblokowałem, mimo to, że mi starczy na nią. No, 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 no. Co to jest Agoni jakiś? Ten mythical? To jest Agoni? Zobaczę zaraz, czy mythical. Policzę jakby. Dobra, to jest rare, czyli to basic rare. Tak. Czyli to będzie mythical. Nie, co? Tak, to będzie mythical. No.
Ogólnie to czekam, aż mi. Ojeny. On chce free pety. Ogólnie jak ktoś pisze, że chce free pety, to zawsze lepiej zobaczcie na topce, jaki on jest, a nie dawajcie. No, lepiej zawsze w topce sprawdzić, jaki on jest, czy on nie kłamie, nie? W sumie najczęściej to jest scam, ale nieważne. O, tutaj jeszcze z hardcora? To ja mam to odblokowane? Nie, to kupiłem. No, ale huge peta to ani jednego nie mam. Ale no niestety, nie mam no huge peta. Teraz aktualnie mi się tam rozwala. Ja bym włożył coś na 30 minut. O, Kawaii Cat. Jestem ciekaw, ile on da na Dark Matter, bo teraz obecnie to te z Kawaii, to one mogą dawać nawet z 100 Q. Serio. Nie wiem, ale ogólnie tutaj to ciężko mi idzie z tym rozwalaniem. Ogólnie nie wiem, ile ja tu będę. A dokładnie to widzimy się za chwilę, jak rozwalę tą kometę. Więc cześć, jestem z powrotem, to już dosłownie końcówka. Uwaga, dam, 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 zaraz to się rozwali i no dalej. Zdążę nawet. Słuchajcie, <laughs> zdążę pójść w tej z powrotem tą deską, która ma tylko jeden ogień, to zdążę tam pójść i jeszcze wrócić, zanim to się rozwali. W sumie jednak nie oczekiwałbym na to, ale okej, lecimy. O, przyspieszenie w ogóle, bo się zbagowałem w tamtej. O, tutaj się zbagowałem, <clears throat> bo zbagowałem się w tym, o właśnie w tym, co przeleciałem przed chwilą. Ale dobra, to już się tam pewnie rozwaliło. A mnie tam nie ma. A w sumie to jest głupi, co ja robię, bo już bym tam był. Ale okej. O, jeszcze nie. Jeszcze co zdążę zebrać na szybciutko. Okej. I się z tego sypie, jak zawsze zresztą. I teraz mam 360, 370, 380 będzie, nie będzie raczej. No to mam 371 i teraz pójdę sobie na Trading Plaza i chciałbym zobaczyć jakieś fajne oferty, co by mogło być takiego, no wiecie, na przykład jakiś ekskluzyw dobry, na przykład, no, Storm Dominus to przesada, bo on jest warty gdzieś z 1B, a raczej by go ludzie za 300, 350 by go raczej nie sprzedali. No.
A więc no, raczej nie ma na co liczyć. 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 Uwaga. Jestem, uwaga, za 750 widzówkę i za 70 na czacie. No okej, czemu w ogóle mi tu pokazuje, że mam deskę partnera, a mam założoną inną? Ile gość tu ma huge? 3, 6, 9, no 10. No to ma Pro Trading Plaza. A ja mogę... Nie, nie mogę jednak <laughs> zmienić. Nieważne. Chciałem mu zmienić to, żeby miał 9 huge, żeby kupić jednego, żeby zmienić mu to. Tu Safari. Za 300 M Shiny Safari Cat. Okej, okej. Serio? No nie wiem, jak ktoś to kupi, to ja nie wiem, nie? By mnie to zdziwiło. Aha, ale to są z eventu. No nieważne. Co? Czy ja widziałem tu dwa huge, ale huge Safari Caty? Pokażcie mi tu. Co? Ten za 1B? Tutaj za 900M. <clears throat> Hipomelon. Za 900M, czy wy to rozumiecie? Prezent Chest Mimic, no to. Ech, nieważne. O! Comet Cyklop, tu jakiś taki i tu Keyboard Cat. No to akurat myślę, że każdy wie. Na aukcji za 30B, no ale nawet mnie na niego nie stać. <clears throat> A myślę, czy by tego nie kupić, ale jakby tu było coś w wersji shiny, to bym kupił po takiej cenie. <clears throat> No ale no niestety no nie ma. No myślę, że ta Trading Plaza nie jest zbyt fajna. Tu po ile? No, raczej mnie nie stać. 105B, no właśnie. No to ja zmieniam Trading Plaza, widzimy się za chwilę. Okej, już jestem na zmienionej Trading Plazy. I co? Ktoś tu za jeden Rainbow Valentine's Cat. Widzieliście to na czacie? Gdzie on to sprzedaje? Gdzie on to sprzedaje? Gdzie on to sprzedaje? Ja się pytam. Gdzie on to sprzedaje? No halo, gdzie on to sprzedaje? No hej, czemu? Nie sprzedaje, co za scam. Nikt nic takiego nie kupił. Czemu to jest w podobnej cenie? Przepraszam bardzo. Co to jest? Aha, B, a ja myślałem, że Q, nieważne. <clears throat> Dlatego się zdziwiłem.
To jest z eventu. Ale kurczę, nigdzie nie mogę znaleźć czegoś takiego sensownego <laughs> za 370M. No, wiem, może to jest mało. Kiedyś miałem więcej, kiedyś miałem, już wam mówię, 1B. I dokładnie to 1.2. No, więc ja ogólnie to najbardziej chciałbym tak do maszyny 100 tych po jednym punkcie, żeby sobie ten zrobić huge peta, nawet jakbym wyleciał w pterodaktyl, no to trudno, nie? <clears throat> Ale bym miał chociaż huge peta. Peta, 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 peta. Ojej, cupcake unicorn. No co jest? 500M. No, niestety, ale nie mam. Bym musiał tu zrobić 129M, żeby kupić tamtego. Rozumiecie? 129M. Więc to na aukcji nikt nic nie wystawia. Jakby ktoś wystawił Titanica za jeden, nie bym był zły. Nie bym był zły, naprawdę. No to ogólnie <clears throat> sprzedam Hipomelona za 1M, w sensie B, <clears throat> bo ogólnie to ja muszę zbierać na Huge'a albo ten. Nie, nie muszę zbierać na Huge'a, tylko <clears throat> zbierać te ekskluzywy, no. <clears throat> Te w ogóle na Dark Matter, one dają 600T. A te Pixel Dragony powystawiam je po... <laughs> Nie wiem, tak one nie są zbyt... Nie, dobra. Za 10M nie. A za 15M. Dobra. <clears throat> Niech się kupi. To tutaj 30, 45 mogę zarobić, to już będę miał 400. Okej. <clears throat> No to fajnie by było coś tu zrobić. Fajnie i on jest napisany. O. <laughs> A nie miło. <clears throat> Nie wiem. Ale co? O, Polak jakiś, Polak jakiś, Polak jakiś. <clears throat> Dam, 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 dam. Czy za 350? Dobra, nie obchodzi mnie, co powiedzą. Kupione i tyle. Ojej, na tamtej trading plazie było za 300M. Ja teraz idę to włożyć do Dark Matter. Przecież no ludzie, no. Nieważne, że na 5 dni sadzone. No trudno. Mówi się trudno. <clears throat> Na coś musi być. Na ileś wstawione. Ojej, Pixel Dragon się sprzedał za 15M. Kolejny mogę się sprzedać? Fajnie by było. Jakby okej. <clears throat> Teraz muszę od nowa zarabiać, ale miałem przez chwilę jakiegoś dobrego peta, zaraz będę miał jeszcze lepszego. Ile on tam dawał? Dobra, kupuję w gościu, bo usuwam budkę. No, dalej Nikodem. Nikodem. Nikodem, kupuj. Oj, kupuj. No, kupuj. Próbuję. <clears throat> No kupuj. Tylko 30 M2 cię kosztują. No halo. No dalej, kupcie, no. No dalej. Dobra, ludzie. Zaraz usunę tą budkę. I naprawdę. Ojej, mam już 50M. Kupujcie, kupujcie dalej, kupujcie dalej. <clears throat> Od tego za 125. On jest warty około 150, gdzieś tak około 150. A ja sprzedam za 125 go. <clears throat> Bo ogólnie one mi są totalnie niepotrzebne. I chyba tego sprzedam za 115M. Dobra. <clears throat> Niech to sobie tak chwilkę postoi. Widzę, że tu już jakieś zainteresowanie jest. Czemu ten Nikodem tam stoi? On chyba jest AFK. Może czeka, aż kupi ktoś u niego. No to życzę powodzenia. No dobra, kupujcie, kupujcie. Ja mogę też kupić od kogoś. Patrzcie, ja też kupuję. Bądźcie dobrzy, wy też kupcie. Proszę.
Bądźcie dobrzy i wy też kupcie. Ja kupuję, no. <clears throat> Teraz muszę usunąć te pety, gdziekolwiek one są. <clears throat> Gdziekolwiek one są, a raczej czemu? <clears throat> Czemu ja tu mam tego dragona? Ja chcę takiego w wersji huge. A, mówię dlatego, że chciałem w wersji huge i go mam. Nabieram ludzi, że mam, tak mówię szybko, dragona. No i ludzie myślą, że mam huge dragona, a potem im pokazuję. <clears throat> No i co? No i nic. Czemu? To jest bardzo. Aha, nie wiem, może z eventu jest? Co jest? To robi? Ile? 700 M, to jest tanio, to jest tanio, to jest tanio. To jest tanio Knife Cat. No nieźle, no nieźle. Maty, maty, kupuj, kupuj, maty. Co tu się kupiło? <clears throat> Widzicie? Widzicie, ile on ma zarobione? Widzicie, ile on ma zarobione? Bo on wydawał te po 10K. No ludzie, wy też kupcie coś ode mnie. No proszę. No, Pixel Pink Slime. No to nie słabe akurat. Bo widziałem, że za jeden ktoś kupił. Dobra, nie wiem, jeszcze tak <clears throat> minutę tu pobędę. Jak nikt nie kupi, to ja wychodzę z tej trading plazy <clears throat> i zmieniam kolejną na kolejną. Ale a w sumie to jednak nie. Jednak to będzie koniec odcinka. <clears throat> No i papa, zostawcie suba i lajka, jeśli wam się podobało. A jak nie, no to nie. Ale proszę, zostawcie, nawet jak wam się nie podobało. Byłoby mi bardzo miło. No, a więc.